Galeria Mimochodem działa od maja dwa tysiące dwudziestego roku. Jest dostępna dla wszystkich dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi rozpoczęliśmy wystawą prac osiemnastoletniego Mirona Bani. Jego zdjęcia analogowe, mgliste, wrażliwe, były barwnym, choć stonowanym i nieco melancholijnym akcentem w zimowym pejzażu. W marcu stanowiliśmy jeden z punktów na trasie wycieczki Kolonia Artystyczna Podkowa Leśna, prowadzonej przez Agnieszkę Wojcierowską z C K I O. W okolicach Wielkiej Nocy we współpracy z Anną Bentyn z Galerii Impuls i profesorem Marianem Pokropkiem, założycielem Muzeum Sztuki Ludowej w Otrębusach, zaprezentowaliśmy zdjęcia fragmentów rzeźb ludowych przedstawiających Mękę Pańską. Bieg wydarzeń na świecie skłonił nas do podjęcia tak poważnego tematu. Dzięki dofinansowaniu z województwa mazowieckiego mogliśmy zrealizować cztery kolejne wystawy. Pierwsza z nich to matematyczne dłuto Lecha Nowickiego. Mieszkający w Podkowie autor jest fizykiem i popularyzatorem nauki.
Bardzo wiele osób używa pojęć matematycznych i używa matematyki po prostu. Inżynierowie budujący konstrukcje rozmaite, ale także lingwiści liczący, ile jest fonemów w rozmaitych wypowiedziach języków świata. Ja skromnie chciałem użyć matematyki i użyłem matematyki do tworzenia czarno-białych grafik. Trochę po to, żeby zobaczyć, jak to jest, i trochę po to, żeby powiedzieć, że matematyka nie jest y, tylko w szkole.
W czerwcu wzięliśmy udział w festiwalu Otwarte Ogrody, podczas którego otworzyliśmy wystawę Małgorzaty Kurowskiej Ulice Podkowy, Podkowa Bizarna.
Stwierdziłam, że dobrze by było poznać wszystkie ulice od A do Z. I wtedy zrobiłam sobie listę tych ulic. Okazało się, że jest ich prawie sto. Mamy dziewięćdziesiąt siedem ulic. I e, tak się narodził ten projekt, żeby przejść te wszystkie, inwentaryzacja taka, żeby przejść wszystkie ulice Podkowy w kolejności alfabetycznej.
Czyli inwentaryzacja.
Czyli nie mam wyboru, pogoda taka siakowaka, dzisiaj wypada mi ulica, która jest mi nie po drodze, muszę iść tam i przejść ją całą od początku do końca. I to miało w sobie pewien urok, bo właśnie zaszłam w miejsca, w które inaczej bym nigdy nie trafiła.
Sierpniowe upały schłodziliśmy cyklem prac Zygmunta Rytki, zmarłego w dwa tysiące osiemnastym roku artysty, który przez kilka lat mieszkał w Podkowie Leśnej, dokładnie na wprost płotu naszej galerii. Zastanówmy się, jak wiele wspaniałych czynności dokonujemy leżąc, pisał. Między innymi marzymy w różnych miejscach i sytuacjach. I wtedy przed nami jest wszystko, nieosiągalnie daleko i bardzo blisko, pomiędzy. Jestem lewym brzegiem, jestem prawym brzegiem, jestem pomiędzy, jednocześnie. Nieoczywiste Anny Barczewskiej-Karlińskiej to delikatne zdjęcia makro robione podczas spacerów po lasach i łąkach. Obrazy do mnie przemawiają najdobitniej, pisze autorka. Fotografia jest dla mnie najbardziej komfortowym sposobem zapisu zachwytu. Mogę się na chwilę stać jednością z tym, na co patrzę, pstryk i mam cię. Będziesz, zostaniesz ze mną już na zawsze. Kolejna wystawa, Podkowa Leśna okiem i uchem, była efektem warsztatów fotograficzno-literackich, w których wzięły udział osoby w bardzo różnym wieku. Tytuły poszczególnych zadań to przypadek, obserwacja, zmysły, emocje, wyobraźnia. Powstało kilkadziesiąt bardzo ciekawych prac, z których trzynaście zawisło na wystawie, a szerszy wybór ukazał się w powarsztatowej publikacji. Rok zamykamy wystawą Dwa światy Kamili Bodakiewicz-Kopcińskiej, zmarłej w dwa tysiące czternastym roku ekonomistki i kolekcjonerki. Są to wycinanki, które robiła przez dwadzieścia lat swego życia, z początku kopiując wzory kurpiowskie i łowickie, a następnie łącząc je z fascynującymi ją motywami azjatyckimi. To osiemnasta wystawa w Galerii Mimochodem. Zapraszamy do oglądania kolejnych wystaw na naszym płocie, a osoby tworzące do współpracy.